Vlad and Niki.
Mamo!
Ach, och, cześć, Chris!
Chcę się pobawić!
Przepraszam, Chris, jestem dziś bardzo zajęta.
Proszę!
Och, mam coś dla ciebie. Idź się pobawić. Uff.
Ale fajnie! Podoba mi się! Uciekajcie! O nie! Hmm.
Ach, och, Christian, co się stało?
Pszczoły zepsuły mi zabawki.
Nie martw się, mam coś nowego. To dla ciebie, idź się pobawić.
Hurra, podoba mi się! Ach! Chcę nową zabawkę! Ach! Wow! Fajnie! Cześć! Hej, kochani, mam imprezę na trampolinie.
Dobrze, dziękuję.
Chodźcie do mnie! Tak!
Hej, wchodźcie! Trampoliny to świetna zabawa, ale pamiętajcie, dzieci, musicie być bezpieczne. Sprawdźmy twój wzrost. Tak, tędy. Następny jest Chris. Idź tędy. Skończyliśmy.
Ha!
Ale fajna zabawa!
No dalej, skaczmy! Tak, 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 do góry, do góry, do góry!
Tak, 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 do góry, do góry, do góry! Och, tak, poczekaj.
Okej! Chodźmy do innego pokoju!
Tak, chodźmy!
Zaczekajcie na mnie!
Tak!
Tak!
Hurra!
Hurra!
Tak, tak!
Umiecie tak zrobić?
Tak! Uff! Ale to było fajne! Tu jest następna! Wypróbujmy ją! Hurra, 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 do dzieła, hurra, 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 do dzieła, hurra! Okej, zróbmy to!
Okej, zróbmy to! Nie, to dla ciebie! Ok, czy wiesz, że...
Idą koledzy! Tak! Tak! Klocków! Hej, sz! Mamusia nas usłyszy!
Wow, czas na pizzę! Proszę za mną!
Tak!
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 Ale najpierw musimy umyć ręce.
Czyste! Pizza, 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 pizza! Pycha! Uwielbiam!
Smaczna?
Mm, tak, mniam! O! Gdzie jest Chris?
Gdzie jest Chris?
Kochani, chodźcie tu! Tak! Tak, chodźmy, chodźmy! Impreza na trampolinie! Cześć! Słuchajcie, mam największą w historii! Do dzieła! Tak, juhu, do dzieła! Do dzieła, do dzieła! Tak! Chodźmy tak! Tak! Uch, chodź, Chris!
Co jest grane? Ach! Chris! He? He? Co to jest? O, o! Co robicie w moim domu? Stop! Stop! Co zrobiłeś z naszym domem?
Chcę się bawić ze znajomymi.
Och, spędzanie czasu z rodziną jest zawsze dobrym pomysłem. Piątka!
O! Niki, spójrz, to jest przycisk.
Naciśnij go.
Raz, dwa, trzy. Ha? Ha? Jak się możemy stąd wydostać? Niki, jesteś tam?
Tak.
Ciśnijmy guziki. Hmm, o! Hmm, hmm. O! Dziękuję. Jestem bogaty!
Złoto. Ja jestem następny. Hmm, hmm, a. Świetnie. Lubię takie pluskanie.
Jaki kolor powinienem wybrać? O, zielony! Więc... Wow, rurki! Super!
Cześć. O, o.
Uuu, ciągnąję!
Muszę znaleźć przycisk wyjścia. Jestem bogaty.
Juhu! Hej, Niki, to są fałszywe pieniądze. Ho? Co się stało? Co się stało?
Co się stało? Straciłam swoje pieniądze.
Gdzie jest przycisk wyjścia? Mmm, strzelanka, tak.
Dalej. Hmm? A, pająki. Hehe.
Ach, czas na relaks. Hmm, który powinienem wybrać? A!
Tak, jej! To nie jest przycisk wyjścia.
Ech. O! Super! Puste.
O-o! To są samochody zabawki! Brum, brum, brum!
Dalej. To frytki. Mmm, pycha. Vlad, chcesz frytek?
O, nie, dziękuję. Dalej! Co?
Co?
Gdzie jest wszystko? Znowu? O! Raz, dwa, trzy! Dalej! Ach, chcę tutaj zostać na zawsze.
Ja też.